Dzień dobry, widzowie, kolejny odcinek, kolejny Robloxik Pet World Part 2 Halloween Event. Słuchajcie, czekaliśmy i się doczekaliśmy. Jest nowy part Halloween Eventu, bo jak wiecie, no skończyliśmy dosyć szybko ten Halloween Event, także nie ma co tutaj siedzieć na tej mapie. Idziemy od razu do Halloween Event. Co się zmieniło? Zobaczmy. Możemy sobie przeczytać tutaj informacje na stronie Halloween Part 2. Słuchajcie, ja wam przeczytam i wam zaraz powiem wszystko i będzie elegancko. I łapkę zostaw, bo to najlepsza seria na tym kanale, przysięgam. 20 nowych petów, dwa nowe jaja, dwa super stare pety. Czyli to są te, których nie złapaliśmy, złapaliśmy secrety tylko. Nowy Rainbow Pet Tier, czyli są Rainbow Pety, Shiny Pety, Tons of New Potions, czyli nowe potki, Event Shopper Stock, kupujemy coś, New Super Starter Pack, Trick or Treating Buffed, czyli te domki, Halloween Rewards Balanced, nie wiem, New Limited Halloween Upgrade, czyli są upgrade'y, możemy kupować. Możemy robić potki. Grab działa szybciej, jest jakaś cutscenka, jak się dropnie Superstar Peta i tak dalej. Słuchajcie, mamy tutaj przejście, no i mamy Cauldron Egg i mamy jeszcze Skeletal Egg i mamy skrzynkę. Skrzynkę daj, skrzynkę daj, skrzynkę daj, daj mi tą skrzynkę. I ze skrzynki dostaliśmy tą super potkę, właśnie. Słuchajcie, są nowe potki. Jest ten Skeletal Egg, to nas nie interesuje w ogóle. Jest tutaj Cauldron Egg, czyli nowe najlepsze pety. Elegancko. Se otworzymy. Zobaczmy tutaj Halloween Rewards, bo my zrobiliśmy wszystko i czy teraz to wszystko to jest wszystko? To wszystko to jest wszystko. To wszystko to jest wszystko, czyli nic nie dostajemy. Restock tutaj miał być w Event Shopie i możemy kupić znowu to samo. Wow, okej, to poproszę. Wszystko. W takim razie, skoro mogę sobie kupić wszystko, to sobie kupię wszystko, widzu. Za frytę to i ocet słodki, pamiętaj, widzu. Superstar Potion, Candy Corn Bundle, Tickets Bundle też się przyda, Potion Bundle też się przyda, nic to nie kosztuje. Elegancko, wszystko kupione, czyli cały event shop już wykupiliśmy. Fajnie, super, ekstra. Takich słów się nie używa w języku polskim. Przejdźmy tutaj. Co tutaj jest? Tutaj nic nie ma? Tutaj nic nie ma? A tutaj coś jest? Jest jakaś chata. Siema. A nie, to jest po prostu Trick or Treat, co ja? W ogóle autofarming zapomniałem <laughs> kliknąć. Dobra, autofarming niech w tle leci, bo autofarming jest super. Odpalmy sobie potki, już w razie czego na ten odcinek bym odpalił. To jest właśnie Better Lucky Potion. I właśnie nowe potki są. To ja żech widział. Tutaj nie można tego użyć, dobra. Candy Corn Potion, jest jeszcze Better Candy Corn Potion, użyjmy sobie. Double XP, Starsy, super potka, double damage. Lucka też sobie użyjmy. Wszystko sobie użyjmy, widzu. Wszystko możemy użyć, wszystko użyjmy. I teraz tak, jaja mam. Właśnie, te jajca miałem otworzyć. O, te jajca otworzymy też. I co jeszcze tutaj mamy? Mamy te paczki. I gdzie są te potki do robienia? Halo? Widzów, bo ja nie wiem, że ja mam iść. O, i jeszcze są te upgrade'y. Dobra, Potion Brewing. O kurde felek. To się robi łatwo bardzo. To jest mega łatwe. To też.
To też. To też. Okej, a to jest Better Super Potion. O! I jeszcze jest... Co to jest? Czy to jest... O Jezu. O Jezu! Ty! Doubles your luck. Dobra, musimy to zrobić kiedyś. Ale pierw poszedłbym i znalazł te upgrade'y. Gdzie są upgrade? Gdzie są upgrade? Gdzie są te upgrade? Event shop, tutaj, tutaj? Spooky upgrades, mamy. I mamy tak. Pet Equip Slot, no start nas, ale nie chcę. Extra Luck. Hatch Speed. Extra Luck. Pet Range. Pet Speed. Egg Hatch Slot. Dobra, na razie tyle bym sobie kupił, bo jeszcze będziemy otwierać jaja. Przejdźmy sobie tutaj. Siemano. Siemano, czy my tego potrzebujemy? 32 tikety, przecież ja to będę otwierał rok. Dobra, to mam w to wywalone. Kręć się gdzie indziej, już mówiłem. <laughs> Przejdźmy sobie tutaj, albo tutaj nawet bym se przeszedłbym se tutaj i otworzył te jajca. Widzu kochany, trzeba te jajca otworzyć, bo się zepsują. <laughs> Dobra, mamy te potki odpalone. 8. 8. Tu już nie ma co czekać. Jest, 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 jest! I mamy Soul Stealer! W ogóle zniknął mi ten Soul Stealer po ostatnim sklonowaniu, ale już wrócił. Siemanko. Siemanko, kolego. <laughs> Już wrócił. Także spokojnie, wszystko na swoim miejscu jest, jak widzicie. Wszystko wróciło, wszystko jest super. Bardzo mnie się to podobuje. Dobra, jeszcze z 8 jajów otworzymy. Będzie 8? Będzie 8. Będzie 8, otwórz 8. Może jeszcze jakiś super? Nie, sam syf. Okej. To nieważne. Ile nam zostało tych jajów? Jeszcze zostało 8. Nie, zostało mniej. Także zróbmy tak, tak, tak i tak. Dobra, no to są pierdki, tak? No już raczej nam nic nie poleci super. Dobra, nic super nie poleciało. Otworzyliśmy te jaja. Także mamy to z głowy. Słuchajcie, spooky upgrade będą trochę kosztować, także musimy te potki zrobić. I ja bym poszedł na razie. Ja wiem, że tracę potki, ja wiem, ale spokojnie. My to robimy w ramach eksperymentu społecznego świata naszego, czy coś takiego. Dobra, przejdźmy tu. I tutaj coś mamy? Mamy Star Potion, to kupmy je. Wszystkie potki kupmy. Wszystkie potki kupujemy. Chcemy najbardziej co zrobić, to Luck Potion Super. I to nas interesuje. Na razie super, nie będę robił... A i pytajcie, czy za wodospadem zrobiłem. Zrobiłem za wodospadem tego boosta. Zapomniał Grzech, że takie rzeczy są. Dobra, odbierzmy sobie to. I przejdźmy tutaj. Siemano. Chcę zrobić Lucky Potiony. Okej, trochę ich trzeba porobić. Tylko na tych mi zależy tak naprawdę.
Także ich sobie zrobimy tutaj troszeczkę. O Boże, za dużo. Dobra, ich trzeba zrobić troszeczkę i tak, plan jest taki. Plan jest prosty, prosty jak smak frosty, coś takiego, nie wiem, co ja gadam. 5, dobra, myk. Trzeba zrobić te lepsze Lucky Potion i je sobie odpalić na jakieś 14 godzin. I jutro będziemy mieli kolejny odcinek, gdzie po prostu te rzeczy zdobywamy jakieś lepsze, albo już zdobyłem, albo kupuję jakieś. Zobaczymy, widzu. Ja jestem zakochany. Ja jestem zakochany, bo ja uwielbiam ten tryb. Ten tryb jest super, ja już mówiłem wam 1000 razy. Pet World jest giga kozacki, także zróbmy tego dużo. Nie żałujmy sobie petlaka. Elegancko. Nie ma tych potków trzeba dużo, tylko wkurza mnie, że nie wolno dużo na raz robić, co ja? Bo to by było lepsze. Kurde, no to mnie jedyne co wkurza, to że nie można tylko tego zwiększyć. Właśnie, miałem jeszcze jeden Game Pass kupić, to sobie kupimy za te tokeny, bo jest ten super bundle, to wywalone. Starter pack i mamy tutaj Doubles Your Luck i właśnie tego starter packa bym kupił za tokeny. Jest. Mamy tego starter packa, elegancko. Za Robuxy też bym coś kupił. Za Robuxy też bym kupił tego. Tu już kupię za Robuxy 219 Robux. More Storage. I rzeczywiście ta gra jest free to play, bo jeżeli dużo awkujecie, to dziennie możecie sobie jednego Game Passa zrobić. Także ja sobie More Storage kupię, bo jakby i gierkę chcę wspierać i jeszcze dodatkowo mi się przyda, bo nie wiem, czy tych petów po prostu za dużo nie zrobię, co ja? Jak będę dropił w nocy. Właśnie nie wiem, czy ustalić godly, żeby dropiły, czy tylko. You can't craft this! Skończyły mi się jabłuszka! To smutne bardzo. Dobra, to skoro nie możemy, to git, to tyle wystarczy. Ile mamy tych potek w ogóle? Ile my ich zrobiliśmy? 158, okej, powinno na chwilę starczyć. Ale zróbmy sobie to lepsze, co nie? To Super Potion. Tylko nie wiem, czy ja tam potrzebuję jabłuszek, czy nie. Chyba nie. Do tych jeden lepszych w górę nie potrzebowałem, z tego co pamiętam. Także idziemy sobie brewować potki tutaj gdzie indziej. Gdzie to było? Tutaj było. Siemano, siemano. Dobra, mamy. Mamy to. I mamy tutaj lucka. No i właśnie tego lucka chcemy zrobić, co nie? Dobra. Dobra. Za ciężkie to nie jest. Widzu kochany. Okej. Dobra. Nie wiem, skąd ja miałem tak dużo tych jabłuszek i tak dalej. Właśnie nie wiem, napiszcie widzowie, gdzie to dropi, bo ja jestem jakimś debilem. Dobra, zróbmy te lepsze potki. Już nie ma co tych gorszych używać w ogóle, bo te potki dają 40, te dają ile? 60, no to panie, to jest o wiele więcej różnicy w tym wszystkim, całe te. O, już nie mam, bo to jedną potkę. Uuu, i teraz tego jak się robi. 4 takie, 8 takich, Emerald i Starsy, okej. A te super dam radę zrobić? BT super. Nie mam tych super potek. Bida tutaj piszczy, widzu. Ty żeś myślał, że ja bogaty, a ja bidak? Przejdźmy tutaj. Czy my tutaj kupiliśmy wszystko, co potrzebowałem? Pet Equip Slot nie potrzebuję. Hatch Speed nie potrzebuję, bym tego chciał. Egg Hatch Slota, nie mogę. Kurde, nie wiem, czy kupić, czy nie, bo ja nie wiem, ile teraz zarabiam. Chyba mało zarabiam, co? Nie wiem, czy dam radę spamić otwieranie. Zobaczmy, zobaczmy, czy damy radę spamić otwieranie. Odpalmy sobie nówkę sztukę.
Czemu on daje 158 potek? O, naprawiło się. Odpalmy sobie tak, odpalmy sobie tak. I zobaczmy, czy to... Wyłączyło mi tamte potki! Ja jestem debilem. Tak można by rzec. Debil, głupek. Dobra, odpalmy sobie najpierw 10. I zobaczmy, co już dropnęliśmy, żeby zejść sobie indeks. A żeby nie psuć sobie tego. Dobra. Tu już mamy auto delete. Te dropią jak coś. Ja wiem, że one mają 0%, ale one dropią. Przysięgam wam, widzowie, to jest oszustwo. To jest oszustwo prawdziwe. To jest prawdziwe oszustwo. Bo serio one dropią, bo mi dropnęły z tamtego jaja 0%. Mówię poważnie. I teraz lepią, właśnie, lecą te shiny pety. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie to jest? Były te shiny rainbow go... Kurde, felek. Jeszcze jajo mam, czekaj. Skąd to jajo? Co z tego jaja poleci? O, jakieś gówno. Ale to nic, dobra. To nieważne, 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 nieważne. Czekaj, widzuch. Widzuch! Bo tu żech ja widział... Czemu mi te pety nie poleciały? Dobra, nieważne. Teraz są shiny pety. Dobra, podropmy chwilę. Gdzie jest? O, jest Godly. I to ten lepszy! Dobra, Equip Best. I czy on jest dobry? Ty, on jest chyba dobry, bo się coś założyło. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czekaj, to jest 44 level. Equip Best. Unequip all, equip best. Dobra, no gdzie on jest? Ten pet nie istnieje, czy o co chodzi? Czy ja jestem idiotą? No co? O, jest! Mutant Wyvern nam powiedział. 163 tysiące, ile daje ten? 400, okej. Okej, okej, nie czepiam się, nie czepiam się, nic się nie czepiam. Czyli nie potrzebujemy, tak? Tak. Dobra, czyli teraz gorszego musimy trafić. Trafimy? Czy nie trafimy tego gorszego godly? No właśnie nie chciałem trafić od razu tak szybko dobrego. Chciałem trafić gorszego. A się trafił lepszy. Najgorzej, co? Najgorzej, widzuch. Najgorzej, jak tak się dzieje. Jak się trafia za dobry pet, kurde, na start. A ja chciałem gorszego, żeby to potem była ta emocja. No zepsuł mi całe emocje, jeszcze może secreta dropnę zaraz. Kurde, no trochę tak... O, no i jest, dobra. Jest, mamy. Możemy już usunąć tego peta. Auto delete. Auto delete. I ten jest... Czy on jest lepszy? Nie no, on jest... On jest lepszy? Dobra, on jest gorszy, on jest gorszy. Full mutant, okej. No i żadne shiny mi tu nie lecą. Żadne turbo, jakieś pety mi nie poleciały. Chyba że one lecą, ale ja nie widzę. Well, chyba nie lecą. I skąd ja miałem w ogóle tego? Green Apple jakiś, kurde, skąd ja takie rzeczy mam? Jakieś banany. O, Potion Bundle! No tak, przecież ja te potiony ogarnąłem. Ty. Ale jajca, dawaj to. Ty, Candy Corn Bundle, ile dostałem z tego? O kurde, ile siana!
Widzu! Tyle tych bundli ja mam niezużytych? Jakie jeszcze tutaj mam ciekawostki? Coin bundle. A ile tych coinów? O kurde, trylion lecą. Dużo, dużo, fajnie, fajnie, bardzo mi się to podobuje. No ale mamy to chyba w tyłku. Co my tutaj mamy jeszcze? Better Super Potion i... O kurna, krzychu. Żadna Lucky Potka mi nie poleciała zwykła. Ale tą super potkę mam i Better Super Potion też mam. Dobra, super. Fajnie. Fajnie, coś tam poleciało. Mam 10 trylionów znowu. A ile miałem? Nie pamiętam. Nie pamiętam, ile miałem. Ale raczej secreta nie dropniemy tak szybko. Więc nie ma co się jarać, ale trzeba będzie na pewno zapierdzielać z tą grą. Trzeba będzie całą noc otwierać znowu. Mnie już głowa boli od tego otwierania. Także trzeba będzie. No i już nie, dobra, zrobiliśmy indeks. Bo mi się zdaje, te pety dropią. Widzuch, bo ty myślisz, że nie dropią. Patrz. Patrz. Tutaj też masz 0%. 0%, 0% i dropnęły mi te pety. No mówię wam, że one dropią. Mówię wam, że one dropią. Tylko... A chyba, że bez Lucky Potion. O. To ja lepiej sobie autodelete'nę. Ja lepiej sobie autodelete'nę i po prostu lecę, słuchajcie, widzuchy, farmić. Także słuchajcie, lecimy farmić, lecimy grindować po nowe sekrety, albo nawet superstar pety. Zobaczymy. Pamiętaj, widzu, łapka, komentarzyk, subik i co? Widzimy się w kolejnym. Ela!